Dzień dobry, moi kochani. Witam oryginalnie w kolejnym odcinku programowania w BASIC. Dzisiaj krótki odcinek i myślę, że co bardziej spostrzegawczy widzowie zauważyli nowy gadżet, który się tutaj pojawił. Jest to stary, dobry joystick. Stary, bo jest stary i dobry, bo jest dobry. Czyli krótko mówiąc działający. Jest to joystick na tak zwanych mikrostykach, czyli takich blaszkach, znaczy, albo inaczej, oni tak, na mikrostykach takich blaszkowych, tak powiem, które powodują takie kliknięcia. Były jeszcze produkowane takie joysticki lub podobne. Akurat ja kiedyś miałem dokładnie taki, ale na gumkach i on wtedy działał bez tych kliknięć. Szczerze powiedziawszy, wolę ten gumkowy, bo jest cichszy. Krótko mówiąc, przy graniu w różne gry, no, nie generuje tego, prawda? Bo to jest dosyć głośne. Natomiast no, ten akurat miałem pod ręką, taki wziąłem. No, już w zasadzie powiedziałem, do czego ten joystick służył, do grania w gry. Później oczywiście pojawiły się tak zwane pady, ale już raczej nie na tą platformę, nie na Atari, na różne gameboxy, różne PlayStation i tak dalej. Natomiast stary, dobry joystick na 8-bitowe Atari wygląda właśnie tak. I dzisiaj spróbujemy sobie tego joysticka użyć w programowaniu. Do tego, żeby sprawdzić, jaki stan przyjmuje komputer, powiedzmy, przy braku wychylenia joysticka, czy przy wychyleniu w któreś konkretne miejsce, służy nam komenda stick. Stick właśnie od joystick. Mamy do dyspozycji tutaj dwa porty joysticka, stick 0 i stick 1. Ale jako ciekawostkę powiem, Że kiedyś, kiedyś, jeszcze wcześniej, przed komputerami serii XE, był sobie taki komputer jeszcze w serii XL bodajże, Atari 400. I on porty joysticka miał, on był wyższy w ogóle, taki jeszcze miał trochę elementów metalowych w obudowie. On miał 4 aż te porty i kiedy uruchomiłem tamten komputer, nie mogłem, że tak powiem, odmówić sobie sprawdzenia i faktycznie te wszystkie 4 porty działają i one są ponumerowane 0, 1, 2 i 3. Czyli tak naprawdę w programowaniu możemy użyć 0, stick od 0, od 1, od 2 i od 3. Tyle, że tutaj nam nie obsłuży tych dwóch dodatkowych, bo nie ma portów po prostu. Natomiast jeżeli ja tam podłączałem pod trzeci i czwarty port i użyłem takiego programu, który właśnie tutaj napisałem, praktycznie jest to dwulinijkowy program, zaraz sobie go przetestujemy, to mogłem użyć tam właśnie tego stick od 3 i stick od 2 i stick od 3. O, tak powinno być, bo 0, 1, 2, 3. Dobra. Teraz wylistuję tutaj taki bardzo króciutki program i popatrzcie. Program chyba jest łatwy do rozczytania, no bo tak, jeżeli mamy w 10. linii print właśnie, co prawda coś nowego, ale już przed chwilą powiedziałem, co to jest. Jest to komenda do sprawdzania stanu wychylenia się drążka joysticka, czyli stick od 0. Jest on wpięty tutaj i tu jest port 0, a tu jest port 1, czyli stick od 0. Ma mi napisać, jaką zawartość przechowuje tutaj to stick. I jest jeszcze drugi element w joysticku, mianowicie ten przycisk, czyli ten fire, też na tych klikających blaszkach. I do sprawdzania stanu wciśnięcia bądź braku wciśnięcia przycisku, to tu będzie tylko albo 0, albo 1, prawda? No bo może być albo wciśnięty, albo nie wciśnięty. Jest komenda strig. Ja użyłem tutaj przecinka. O tym wcześniej nie mówiłem, ale teraz pokażę to jeszcze w trybie bezpośrednim na jakimś przykładzie. Przecinek w pisaniu, w programowaniu w BASIC jest takim, bym powiedział, bardzo prymitywnym tabulatorem. Zobaczcie, jak to działa. Jeżeli ja napiszę print i teraz w cudzysłowie, czyli piszę sobie wyraz, tak? Ala i teraz po cudzysłowie napiszę średnik x, x mi tutaj przechowuje 0. Nie dwukropek, tylko średnik.
Ala 0, dobra, powinno być ala ma, ok, jeszcze raz, ala ma średnik, specjalnie nie robię tutaj odstępu, a cudzysłowia zapomniałem, tak, średnik, x, średnik, kilogramów ziemniaków. O, i mamy ala ma 0 kilogramów ziemniaków, czyli krótko mówiąc, tu mi się posklejało wszystko, prawda, bo te średniki tutaj są, tak? Natomiast jeżeli ja średniki zastąpię przecinkami, zmażę to, żeby było czytelnie, tu będzie przecinek i tu będzie przecinek, to nie wiem, czy mi się to w jednej linii zmieści, ale proszę. Ala ma i tu jest duży odstęp 0 i duży odstęp kilogramów ziemniaków. Czyli tak jak powiedziałem, przecinek wstawia mi tutaj takie przerwy o ileś znaków, tak jak w tabulatorze, czyli jest to taki prymitywny tabulator. Czyli krótko mówiąc, jak wylistuję jeszcze raz sam program, to będzie mi się pisać tutaj zaraz w pionie wartość wychylenia joysticka, która w pozycji tej neutralnej ma 15, a po przecinku, czyli w pewnym dystansie, tu gdzieś w drugiej takiej kolumnie, stan wciśniętego bądź braku wciśniętego przycisku. No to do dzieła. I właśnie, kiedy drążek jest w pozycji neutralnej, tak jak powiedziałem, przybiera wartość 15. Kiedy nie jest wciśnięty przycisk, jest 1. Warto pamiętać, że to jest dokładnie tak. Kiedy ja wcisnę przycisk, strig, tak, robi się 0. Puszczam 1, wciskam 0. Tutaj jeszcze jest taki przycisk AutoFire. Jeśli go włączę, to przy wciśniętym fire'ze będę miał generowane, że tak powiem, przerwy w przyciśnięciu klawisza i będzie tak 0, 1, 1 i tak dalej. O, popatrzcie. Te zera i jedynki mi tutaj, ja mam cały czas wciśnięty przycisk. To służyło w grach, żeby szybciej strzelać.
Ok, o ile ta zmienna strig tutaj wciśnięty to jest 0, a brak wciśniętego to jest 1, to jest już łatwe nawet do zapamiętania, to warto sobie rozrysować taką tutaj różę tych wychyleń joysticka. I teraz popatrzcie, jeżeli ja przechylę go do przodu, to z 15 robi mi się 14, tak, do przodu. Jeżeli ja go pociągnę do siebie, to jest 13. Te wartości nie są jakoś uporządkowane. Teraz w lewo 11 i w prawo 7. Ale mamy, to są stany te podstawowe, czyli przód, tył, lewo, prawo. Ale mamy też stany na ukos, czyli jakby łączące przód z lewym na przykład, to jest 10. Teraz przód z prawym to jest 6. Tył z prawym to jest 5 i tył z lewym to jest 9. I tu nie ma takiej jakiejś zasady, że to jest suma czegoś czy różnica. Nie, po prostu takie wartości zostały przypisane do tej tak naprawdę komendy stick odczytującej te wartości. Ale teraz, jeżeli my byśmy sobie to zanotowali, to jesteśmy już o krok od sterowania obiektami na ekranie. Dobrze. Oczywiście jeszcze nadmienię, że możemy również sterować obiektami na ekranie, posługując się klawiszami kursora. Nawet możemy do tego stopnia sobie to usprawnić, że nie musimy mieć wciśniętego tego klawisza Ctrl, czyli tak naprawdę wciskając minus równa się plus i gwiazdkę, możemy sobie tu góra, dół, lewo, prawo też przypisać ruch, dodając wartości x, odejmując wartości x, dodając wartości y, odejmując wartości y, prawda? Zależy, w którą stronę wychylimy joy, albo w który przycisk naciśniemy. Natomiast póki co zrobiliśmy sobie, lub zachęcam do zrobienia sobie takiej mapki, które wychylenie daje jaką wartość, żeby potem pisać program, że na przykład if stick od 0 równa się 14, then y równa się y minus 1. I będzie nam w pionie, że tak powiem, obiekt się unosił, tak? Bo my odejmujemy y, bo wiemy, że na górze jest 0. To musimy też sobie to przeanalizować. Natomiast ja jeszcze szybciutko pokażę, jak tutaj ogarnąć to z tymi klawiszami. Oczywiście, jeżeli mamy program dotyczący sticków i stringów, to ja muszę wcześniej napisać program, który już znacie, który będzie sprawdzał mi, jaki klawisz został wciśnięty. Czyli oczywiście, załóżmy druga linia print peak od 764, po prostu takie przypomnienie małe. I tu już nie będzie po przecinku nic, bo tu tylko jedna wartość nas interesuje. 4 go to 2, go to 2. No i run. Wiadomo, 250. I teraz tak, sobie na karteczce możemy zapisać, że do góry to jest 14, na dół to jest 15, w lewo to jest 6, w prawo to jest 7. OK. Dobra. To 2 i 4 mogę już usunąć. No właśnie. To tyle w dzisiejszym odcinku. Dziękuję za uwagę.